Hmm?
Someone's dog.
One or I feel one is four, but your side is cold.
Yeah, but in the back it should be super warm, okay? Dzień dobry wszystkim w nowym vlogu. Dzisiaj jest sobota, jedziemy właśnie teraz do piekarni. Ostatnie dwa dni nagrywałam dla was vlog, ale zawsze coś w ciągu dnia poszło nie tak i jednak nie nagrywałam reszty, więc nie będę wam robiła zlepku dwóch dni, gdzie jest po prostu od rana do tam czternastej i później już nic. Więc dzisiaj zapraszam was na vloga. Jest sobota, tak jak mówiłam, jedziemy właśnie teraz do piekarni na śniadanie.
You make it colder.
Colder?
Yeah.
Sure. Jedziemy teraz do piekarni, bo chłopcy już się nie mogą doczekać i później sobie do was pogadam. Także miłego oglądania.
Mm-hmm.
Okay, let's sit. Let's go together. <gasps> Oh my god, what's happening? Ah! Should we buy something like this to our house?
Yeah?
No. Really?
Yeah, yeah.
You think so?
Mm-hmm.
The remote? Oh,
And you don't need to do anything.
so comfortable. No?
Only
Sit on that one.
what does this button do?
This one have a button too.
I don't know, maybe it has massage.
Mom. Mom, Mom.
Yeah?
Sit there. You're welcome.
Kylie, come sit with me.
You're welcome, Mom.
No, this this thing has a sauce.
Oh god, oh god. It has massage? Does it massage you?
You're welcome.
Helgi?
Yeah, it does a sauce me.
Oh, no way, really? Are you hiding?
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Okay, this.
Mm.
What the?
Oh, look at this.
What is this?
Oh,
A mirror. Where's Helgi?
Can I hide it down?
He's not hiding there?
No.
Where is he?
Can I hide it down?
No.
See?
He's not hiding there.
The room we get this is full of closet.
Mhm.
Take a minute.
Hmm. Mm. Hickie not there.
Mhm.
Somebody.
Take a minute.
Who? He didn't know.
Yeah?
Hickey not there. Hmm.
Where is he?
Hickey not there.
Not there. Where is he?
Here.
Try.
Open the door. Higgy in there.
Open, open.
Higgy hide in there.
Open. <laughs>
My phone white and the bee on my side.
Jesteśmy już po e, śniadanku. Poszliśmy jeszcze do Jyska, bo nadal szukam e, takiej fajnej doniczki na wrzosy i chyba te wrzosy już się szybciej wyprzedadzą niż ja znajdę doniczkę. Ale dzisiaj robię ostatnie podejście i jedziemy do Byko, e, więc tam was też zabiorę.
Mom, Mom, I want to look at the strawberries. Oh,
Pogoda dzisiaj jest e, całkiem spoko, ale coś chyba się znowu dzieje i, i miałam trzy dni migreny. Później wczoraj było spoko, no a dzisiaj znowu e, ta migrena e, powraca, także mm, średnio się czuję. E, więc jedziemy do Byko, zobaczymy, czy tam będzie ta, e, czy tam będzie ta donica i może od razu kupię gdzieś wrzosy.
So cool, tiny, tiny, tiny is
Tak bym chciała już e, mieć tak, wiecie, troszkę kwiatów, bo, bo te kwiatki, które miałam w naszym domu na fiordach zachodnich, oddałam.
no human. Yeah, there it's there. It's there, and a tiny, tiny, tiny.
E, I e, tak mi po prostu brakuje tej, te, tego czegoś, wiecie, żywego. Już zobaczymy.
Mommy.
<laughs> Znalazłam w Byko takie super samochody, więc będzie spoko, bo myślałam, że nie uda nam się tutaj pojechać, bo chłopcy nie byli w najlepszych humorach, ale jednak im się udało.
Oh no, Mom, help me!
Yeah, we're going! W końcu dorobiłam się normalnej zapalniczki, takiej z rączką. Kiedyś próbowałam odpalić świeczkę i spaliłam sobie tutaj skórę na kciuku, była masakra.
Yokush, can mommy take a knife? Careful. No, no, mommy's gonna cut in pieces.
Yes,
Wait. Do you think it's gonna be good?
Maybe not.
Remember this one time we bought a stinky watermelon? It was terrible, remember? Yeah?
Oh, I know mine is in.
Okay. Now we... <gasps>
I, I did it all see.
Oh, yummy! Perfect!
Mom, can you take it out? Yeah.
Beep beep!
Yeah. Let me eat this.
<laughs> You can eat it, yes.
Mickey Mouse,
Mickey Mouse.
it looks like
Yeah?
uh-huh. That's how you do this. I make it
Yay! Mickey Mouse!
I know.
Hello! Tak, żeby później nie było, to jak chłopcy wycinali e, te kształty z arbuza, to ja później wszystkie skórki e, ładnie oczyściłam i tutaj tyle mi arbuza zostało, więc nic się nie marnuje. E, będzie do jakichś lodów, albo koktajli, albo zjemy sobie widelcem.
Look at me.
Na wieczór sobie nałożyłam taką maseczkę nawilżającą z doktor Jart.
I want my bee. Come on. Mom, will you,
Także
will you put the camera on me?
zobaczymy, jakie będą. Nie, show me.
Daddy, look. When I do this.
Maseczka już ściągnięta do serum, które zostało dalej na mojej twarzy, sobie wklepałam rączkami. Nałożyłam mój krem z Chanel. Maseczkę, którą widzieliście na Helgi, ja przepłukałam wodą i po prostu dałam im do ponoszenia na chwilę. Tak samo dzisiaj rano nakładałam sobie płatki żelowe pod oczy z tej firmy i, i one tutaj pływają w jakimś takim serum, więc ja to serum wypłukałam w wodzie i po prostu nałożyłam chłopcom pod oczy takie zimne, no bo chcieli też być częścią tej pielęgnacji mamy. Zanim skończę jeszcze tego vloga, chciałam wam powiedzieć, jaka jestem bardzo rozczarowana. Otóż kilka lat temu miałam bardzo dużą fazę na kosmetyki z The Body Shop, a zwłaszcza na ich kokosowy peeling do ciała. Dwa dni temu ten peeling sobie odkupiłam Trzymam go przez ręcznik, bo jest nie do... nie dla mnie. Dzisiaj rano poszłam pod prysznic i bardzo chciałam go użyć, żeby wypeelingować całe ciało. Ja nie wiem, czy oni zmienili skład tego produktu, czy co się stało, ale jest po prostu nie do użytku. Przy nałożeniu bardzo ciężko się rozprowadzał i nie byłam w stanie go w żaden sposób zmyć. Ja dzisiaj już wzięłam trzy razy prysznic i ja nie jestem w stanie zmyć tego tłustego filmu. Nawet podkręciłam wodę pod prysznicem do czterdziestu czterech stopni Celsjusza, bo myślałam, że ten tłuszcz, który się po prostu zaczął zbierać na mojej skórze, że, on, że ta woda to rozpuści, ale nie ma, nie ma szans. Ja, jest mi bardzo przykro, że u mnie nie zadziałało, bo było, bo wspomnienia były wspaniałe, no ale niestety, więc chyba idzie do kosza. Ja już będę kończyć tego vloga, zanim moje dzieci rozniosą całe mieszkanie. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał i do następnego.